Przyszła do mnie paczka, więc będziemy robić unboxing. Moja książka, którą pisałam w bólach. Siostry w bólu, historia o endometriozie. Historie, które bolą. Nie tylko fizycznie, ale także dlatego, że przedstawiają historię latami lekceważonego bólu kobiet. Bólu, który był uznawany za normę, za karę za grzechy, za coś, na co sobie zasłużyłyśmy, za karę za brak stosunków, za karę za brak ciąży, za element naszego rozhisteryzowania i problemów z głową. Bólu, który sprawiał, że kobietom się nie wierzyło. I nie wierzy. To jest książka tworzona w bólach, ale nie tylko tych endometrialnych, ale także tych wynikających z przeżywania historii od starożytności, tego, w jaki sposób bagatelizowano bóle kobiet, choroby kobiet, ciało. Jestem z niej bardzo dumna. W środku znajduje się moja historia, historie setek innych osób z endometriozą, ekspertów, ale także właśnie historyczny zarys tego, w jaki sposób ignorowano zdrowie kobiet, co doprowadziło nas do momentu, w którym na diagnozę endometriozy trzeba średnio czekać od 7 do 12 lat i to są szacunki. Ja czekałam 14 lat, znam inne osoby, wiele innych osób, ich historie są także w tej książce, które też czekały kilkanaście lat. Ojejku, jestem bardzo, bardzo dumna z tej książki. Mam nadzieję, że zmieni sytuację osób z endometriozą, ale w ogóle zmieni sytuację kobiet w Polsce i podejście do ich chorób, do ich trudności, do ich bólu. I że żadna z nas już nigdy nie usłyszy, że po ciąży przejdzie, że taka nasza uroda, że widocznie coś źle robimy, albo że to wszystko tylko w naszej głowie. Bardzo, bardzo się cieszę, że mam już ją w rękach i no i <laughs> radość. Kolejna <laughs> radość ostatniego czasu.